Cześć, jestem Kamil Sokołowski, jestem instruktorem SORUDO w Polsce, czyli systemu opartego na rzeczywistych rozwiązaniach. I dzisiejsze pytanie to, czy kobieta ma szansę w samoobronie? Dlaczego to takie ważne, by reagować? Statystyki mówią nam o tym, że co piąta kobieta może paść ofiarą gwałtu bądź jego próby. W tych kobietach może się znaleźć twoja mama, twoja babcia, twoja siostra. Pamiętajmy o tym, że co piąta kobieta daje nam tysiące, tysiące kobiet rocznie. Błąd pierwszy, czyli ignorowanie potencjalnego zagrożenia. Czyli jeżeli nie będę reagował, reagowała, zagrożenie minie w jakiś magiczny sposób. Odmówię, przestanę, przestań, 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 odwrócę się napięcie. Wtedy mogę zostać złapana za warkocz, za szyję, za ubranie. Kolejnym błędem jest próba trafienia w kroczy napastnika. Po pierwsze, podczas próby takiego kopnięcia tracimy balans, jeden z punktów podporu zostaje nam wytrącony spod nóg. Po drugie, musimy w ten punkt wycelować, więc nawet jeżeli byłoby to skuteczne, musielibyśmy najpierw skutecznie trafić. Po trzecie, nie jest to stateczny cel. On będzie, napastnik, próbował nami miotać na wszystkie strony. No i po czwarte, oczywiście, nie będzie chciał dostać w to miejsce. Bardzo łatwo będzie mógł się obronić przed naszym pojedynczym kopnięciem. Rzecz kolejna, gaz pieprzowy, polecany przez nas, niemniej, aby skutecznie go używać, trzeba po pierwsze wiedzieć, gdzie go schowaliśmy, czyli czy nie wylądował na dnie torebki, zanim zacznie go szukać, może już nam nie być potrzebny, bo nie ma być do czego. Po drugie, gaz pieprzowy nie działa jak w filmach, nie jest to kwas, po spsikaniu przeciwnik nie pada na ziemię i nie zaczyna płakać, nie jest od razu obezwładniony. No i po ostatnie, jeżeli już trafimy, znaleźliśmy, trafimy, na chwilę czasu, żeby użyć naszego gazu też w formie ofensywnej, czyli musimy użyć, musimy y, umieć zadać nim uderzenia po to, żeby oprócz psikania też być skutecznym w ataku. Udzielane przez nas porady nie są kursem samoobrony, są jedynie dodatkowymi informacjami, które mogą Ci pomóc. Jedną albo kilkoma takich, z takich informacji jest to, aby najpierw rozpoznać zagrożenie, stawić jemu czoła i stworzyć dystans, oddalić się od niego na tyle, żeby być w bezpiecznej odległości. Kolejnym elementem poza dystansem jest efekt stop, czyli zbliżający się do nas przeciwnik, skracający dystans, musi usłyszeć nasz zdecydowany sprzeciw. Stop! Musi wiedzieć, żeby się do nas nie zbliżać. Jeżeli dotychczasowe punkty zawiodły i znaleźliście się już w gorszej sytuacji, czyli ktoś Was przewrócił, jesteście już na ziemi, jesteście atakowani, jest próba w gorszej, gorszej sytuacji niż ta, która nastąpiła. Pamiętajcie, że musicie się bronić, pamiętajcie, że musicie korzystać ze wszystkich możliwych narzędzi, paznokci, palców, próby duszenia, atakowania. Niemniej najlepszą opcją treningu takich rzeczy są kursy, aby przełamać bariery, nie bać się korzystać z tych narzędzi. Na co dzień wiele z Was ma opory, więc kursy są idealnym miejscem do tego, aby taką wiedzę poszerzać. Znajomość tych punktów i podpowiedzi według nas jest podstawowe. Tak jak kierowca potrzebuje znać pierwszą pomoc w razie wypadku, tak znajomość tych chociaż podstawowych punktów może pomóc Ci czuć się bezpieczniej, może czuć, może pomóc czuć się bezpiecznie Twojej małżonce, Twojej mamie, córce. Także aby więcej kobiet mogło skorzystać z naszych porad, pamiętaj, żeby udostępnić wideo, polubić, zasubskrybować nasz kanał. Zapraszamy ponownie. Dzięki.